Witam serdecznie, drodzy widzowie. Dzisiaj skype'owym moim rozmówcą Jan Cieplowski. Siemanko, Janek.
Siemanko, witam wszystkich i pozdrawiam.
No i co? FEN 52 w Ostrowie Wielkopolskim. Może na sam początek rozmowy takie krótkie podsumowanie tego wydarzenia od ciebie. Jakie masz odczucia a propos tego, co się wydarzyło w Ostrowie?
No w sumie co, no cieszę się, że zwycięstwa walki, fajnie bawiłem się w klatce. Przeciwnik był naprawdę taki dobry przeciwnik z dobrym rekordem. Myślałem, że po prostu będzie bardziej agresywny, ale no pracą na nogach go troszeczkę chyba zajechałem, uważam, i zwariował troszeczkę w tej klatce, nie wiedział, co ma robić. Widziałem takie nerwy u niego, że nie wie po prostu, jak ma mnie na tych nogach dognać. Ciężko było trochę złapać mi w niektórych akcjach dystans, bo naprawdę był długi, jak odchodził nawet na krok do tyłu, no to już te ręce mi, brakowało mi trochę dłoni, trochę ręki, ale jestem zadowolony, naprawdę długo nie walczyłem w Polsce, w sumie w ogóle długo nie walczyłem, bo 11 miesięcy, ostatnia walka na Cyprze, fajnie, wracam do naszego kraju, wygrywam walkę i lecę dalej, nie?
Debiut w nowej organizacji. Jakie pierwsze wrażenia po walce na Fenie?
Fajnie to od środka wygląda, w sumie jak ja się biłem na armii na przykład, no to tylko się biłem na takich galach studyjnych, raz się biłem na hali, ale to tam mało ludzi bardzo było, bo było tam bardzo coś ograniczone z ludźmi, a tak pierwszy raz na takiej większej hali się biłem, no i miło to wyglądało dla mnie, naprawdę fajne zaskoczenie. Nie mogę doczekać się w sumie kolejnej, nie? <laughs>
Musisz trochę wziąć wyżej, tak żebyś miał głowę trochę wyżej. O, jeszcze trochę, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
A, tak? Dobra.
Dobra, jest gites.
Okej.
I co, wracamy do pytań. Właśnie, bo wspomniałeś sam, że przerwa 11 miesięcy. Jak się czułeś po tej przerwie w klatce?
No właśnie, powiem ci, że czułem się zajebiście w sumie, bo naprawdę ogólnie to, że miałem tą kontuzję, potem nie mogłem tej walki znaleźć, bo jakoś koligowało to z datami i w ogóle. No to wiesz, nie straciłem tego czasu, po prostu zasuwałem mocno cały czas i no i widzę, że to przyniosło rezultaty, naprawdę prądu to miałem na kolejne takie 3 rundy na takim tempie i cieszę się z tego naprawdę bardzo.
Już po kontuzji żadnych śladów nie ma? Wszystko w 100% działa?
Pierwszy raz wychodziłem do walki w ogóle, że mnie nie bolało nic, bo to zawsze coś tam miałem, a to coś z kostką, a to coś z plecami, a to coś z biodrem, a tu pierwszy raz nie miałem nic i naprawdę fajnie się czułem. Taki spokojny w ogóle byłem w szatni i wiedziałem, po co idę, nie?
Lewy, prawy w pierwszej rundzie i Chotenovsky lekko przysiadł po tych ciosach, szczególnie po tym lewym, z tego co pamiętam. Czułeś, że to mocno siadło i wywarło wrażenie na przeciwniku?
Znaczy, wiesz co ci powiem, ja sobie tą rękę puściłem po prostu tak, to w ogóle był prawy lewy, bo stałem w odwrotnej pozycji. Puściłem tą rękę, no i ona tak poleciała z luzu i byłem w szoku ogólnie, że tak go, że trochę usiadł i nie wiem właśnie, czy też trochę ten cios go trochę nie ustawił pod tą walkę, tak, że był taki wycofany, co nie? Myślałem, że w trzeciej rundzie zaryzykuje bardziej, ale no nie chciał za bardzo ryzykować. Ja mówię też w sumie nie muszę ryzykować, bo wiedziałem, że wygram do pierwszej rundy, to mówię, bawię się tym, robię dalej to, co mi wychodzi dobrze, nie?
Było takie wejście za plecy w rundzie drugiej, które w pewnym momencie odpuściłeś. Dlaczego?
No ogólnie dużo robię tego, tych spięć za plecy i ogólnie gadaliśmy z trenerami, że jak już będę miał te plecy, no to mogę go poddać, nie? Ale wpiąłem nogę, bardzo dobrze był przygotowany pod to, bo od razu sobie zrobił taką elkę na moją jedną nogę, wykluczył mi tą nogę, ona się zsunęła, na drugą od razu to samo, mówię nie, no nie będę się forsował, nie ma co, na spokojnie puszczamy, bawimy się dalej. Bardzo byłem spokojny w tej walce, ogólnie wszystko robiłem tak z głową naprawdę, bo w innych walkach to przyzwyczaiłem ludzi, że wjeżdżałem na wariata, chciałem urwać głowę, wygrać szybko przed czasem, a tutaj właśnie był troszeczkę inny Jasiu, nie? Spokojny, opanowany.
No właśnie i o tym innym Jasiu chciałbym chwilę pogadać, bo pełna kontrola, okej, ale walka w moim odczuciu taka trochę przeskakana i nawet Janisz nazwał to, dzisiaj oglądałem jeszcze to starcie raz, bezkontaktowym kickboxingiem.
No wiesz co, po prostu zauważyłem, że ten prawy prosty wchodzi, ta łydka, to i za bardzo po prostu nie kombinowałem, trenerzy mówili rób to, co robisz i jest dobrze. Czekaliśmy, żeby go może wciągnąć, ale no nie chciał dać się też wciągnąć, on też taki bardzo wycofany był. Myślałem po prostu, że wiesz, będzie chciał na mnie jakąś większą presję wywierać, ale tam kopał te front kicki, ale ja już wchodziłem z linii ciosu. Mogłem zaryzykować też, iść po obalenie, ale no nie wiem, no po prostu tak wyszło, jak wyszło, cieszę się ze zwycięstwa i trzeba lecieć dalej, nie?
Kondycyjnie wyglądałeś bardzo dobrze, bo w zasadzie wyglądałeś tak samo pod koniec walki jak na jej początku. To tylko pozory, czy tak było rzeczywiście?
No do trzeciej rundy... Nie, no jak do trzeciej rundy wychodziłem, to w ogóle nie czułem się zmęczony, naprawdę tlenu to miałem bardzo dużo. Ogólnie zawsze miałem dużo tlenu, ale w tym pojedynku naprawdę wyglądało to super. Też dużo robię przygotowania takiego motorycznego treningu, wiesz, tam z Mirkiem Babiarzem tak, mam takiego trenera i widzę, że to naprawdę daje efekty, co nie? Jestem gotowy na takie 5 rund na takim tempie na 100%.
No pewnie cię czeka niedługo. <laughs> Lukas Chotenovsky, co powiesz o nim po walce?
No.
No mnie zdziwiło to, że mega warunki fizyczne na tę kategorię wagową, a troszeczkę z nich nie korzystał, bo nieumiejętnie trochę kontrolował ten dystans i był bardzo taki pasywny, bardzo mało ciosów wyprowadzał. Co ty o nim powiesz po tej walce?
Ja to byłem w szoku, bo ja myślałem, że on będzie naprawdę na mnie napierał, będzie chciał mnie tymi długimi rękoma wtrafiać i ja szczerze to nawet nie wiem, czy on mnie a chociaż raz trafił ręką, naprawdę nie pamiętam. Raz chyba dostałem jakieś tam kolanko na rozerwaniu i to chyba był jeden cios, który w ogóle mnie wtrafił. Te front kicki, które kopał, no to ja te front kicki to widziałem, jak on już nogę podnosił i nawet takie jedno zdjęcie mam, jak on po prostu kopie front kicka, ja jestem już metr obok niego, co nie? No i właśnie w tych momentach tak troszeczkę mam do siebie takie, że mogę w tym momencie iść po obalenie albo go skontrować, ale też może to też jest z tym, że długo nie walczyłem, po prostu chciałem tą walkę wygrać na spokojnie i iść dalej, nie?
No,
Wiesz, nie każda walka muszę wygrywać, tak jak właśnie mówiłem, przez poddania, po prostu ja muszę wygrywać i tam gdzie chcę iść, po prostu muszę wygrywać, no.
a propos pójścia dalej, no to już niebawem czeka cię walka o pas mistrzowski kategorii koguciej.
No tak, ma być walka o pas. Nie wiem dokładnie kiedy to będzie, no bo tam w wywiadzie po walkach mówili mi, że on mówił, że trochę chce odpocząć, bo trochę za dużo walk zrobił, wiesz, jak on będzie chciał odpoczywać 5-6 miesięcy, to wiadomo, że ja chcę jakąś inną walkę, bo ja też nie zamierzam tyle znowu czekać, nie?
Widziałeś inne walki na tej gali?
Oglądałem tak tego Krzyśka Geburka z Bartkiem Skowyrą trochę. Oglądałem też Arka Muruka chyba z Kacprem i to były takie dwie walki, które oglądałem w sumie, bo potem zacząłem się już rozgrzewać, co nie?
A rewanż Szewczyka z Łazarzem?
Nie, nie, bo już po gali, po swojej walce się kąpałem i od razu pojechaliśmy do chatki, nie? Kawałek mieliśmy, to mówimy, wracamy od razu. Ale widziałem skrót, więc fajnie to wyglądało, nie? Tak myślałem, że Bartek wygra ogólnie walkę.
No, chciałbym się zapytać też, Janek, o temat, który poruszałeś gdzieś kiedyś w kanale sportowym, a mianowicie KSW, a sprawy kibicowskie, bo <clears throat> nie mieliśmy okazji jeszcze nigdy o tym porozmawiać, a natomiast ja tu widzę pewne takie brak konsekwencji ze strony KSW, no bo z jednej strony mówią, że nie chcą właśnie wchodzić w ten świat kibicowski, stadionowy, natomiast pamiętam, sam byłem osobiście na face-offie na Legii Sarary z Wrzoskiem, kiedy tam było pożegnanie Artura Boruca. Teraz w Czechach też dobra tam ekipa z Juraczkiem na czele chociażby. Co powiesz na ten temat, tak z perspektywy czasu?
Wiesz co ci powiem, ogólnie dużo ludzi do mnie o tym pisze cały czas, naprawdę pytają się mnie, co ja o tym myślę. W sumie mi to już przeszło, ja po prostu w tym kanale sportowym wyraziłem swoją opinię i swoje zdanie, jak to wygląda i tyle. Ja nie jestem zawistny, wiesz, niech się chłopakom wiedzie, tak jak zawsze to powtarzam, fajnie, że ich biorą. Mnie po prostu nie chcą, no ja idę dalej, ja już też się nie będę prosił, żeby mnie wzięło KSW. Jak nie KSW, to będą inne organizacje, może lepsze, może gorsze, po prostu nie ma się co załamywać i trzeba robić swoje. Tak samo tu widziałem, jak ten Jurasek tam krzyczał na przykład do swoich kibiców, nie? Jak na klatce siedział, no to tam też ludzie mnie oznaczali, wysyłali mi to, pisali. Fajnie, no niech mu się wiedzie, nie będę też, wiesz, się tutaj wypowiadał na temat, czy to sprawiedliwe, czy niesprawiedliwe, po prostu każdy widzi, jak jest i niech tak zostanie, każdy ma swoje zdanie, nie?
5 wygranych walk, 4 w Polsce, 1 na Cyprze. Czy jakieś zagraniczne walki w związku z tym się kroją? No bo
W sumie to już 6 wygranych walk, nie?
No właśnie, no w sumie tak.
<laughs> No, 6 wygranych walk. No właśnie ogólnie powiem ci, po tej walce na Cyprze naprawdę to się odbiło takim fajnym echem, bo też pokonałem tam dobrego przeciwnika. Ogólnie nie wybieram sobie przeciwników nigdy. No i jak właśnie mówię, jak tu będzie jakaś dłuższa przerwa, po prostu ten Yakimenko, bo on tam naprawdę dużo tych walk chyba zrobił w pół roku, chyba 3, jak to też rozumiem, no to ja bym chciał właśnie zawalczyć, czy to za granicą, czy to w Polsce. Fajnie, bo ty za granicą złapać, nie?
No właśnie, jak wygląda twój kontrakt z Fenem? No bo teraz skoro jesteś pretendentem już do pasa oficjalnym, no to prawdopodobnie w Polsce nie możesz poza Fenem walczyć, ale czy właśnie są jakieś kontakty zagraniczne? Czy może kolejna wycieczka na Cypr się szykuje, czy coś tam się kroi? Czy na razie spokojnie czekasz właśnie na Jakimenkę?
No właśnie czekam w sumie na rozwój sytuacji, co będzie, muszę pogadać też tam z Kubą Borowiczem, jak on to w ogóle widzi dokładnie, jaki termin.
No i mówię, tak jak właśnie powiem mi, że na przykład po wakacjach by ta walka miała być, bo też tak wiadomo, nie chcę za miesiąc się bić, ale tak bym czerwiec, lipiec chciał zawalczyć, jak powiem mi, że po wakacjach, no to tak to będę szukał walki no właśnie gdzieś na innej organizacji. Mam w kontrakcie, że mogę bić się poza organizacją, więc to nie będzie problem, nie?
Jak wspominasz w ogóle organizację Armia Fight Night, bo tam stawiałeś, można powiedzieć, swoje pierwsze zawodowe kroki i to były od razu <laughs> mocne kroki. No.
No nie, no od razu pierwsza walka była z chłopakiem tam bardziej doświadczonym, na pewno tam parę tych walk miał. Ogólnie bardzo miło wspominam armię, tam się czułem jak w domu, miałem wszystko tak jak chciałem w sumie po siebie, nigdy mi nic nie brakowało, z Filipem miałem dobry kontakt zawsze, oni mnie tak naprawdę zbudowali, dali mi zawalczyć, bo nie miałem gdzie walczyć, wygrałem tam 4 walki. Szkoda, że teraz już tej gali nie ma, fajnie byłoby się pożegnać z tą organizacją, tak samo zrobić tam walkę pożegnalną, no ale włodarz armii wybrał freak fighty, tak jak każdy widzi, no to po prostu tam się realizuje, tak? <laughs>
Niech się realizuje, no niech się realizuje. Jakie ty masz natomiast plany na swoją realizację w tym roku? No bo mamy tak, gdzieś tam wisi ta walka z Yakimenko, sam powiedziałeś, że chciałbyś przynajmniej do wakacji stoczyć jeszcze drugą walkę, a ile ogólnie myślisz, że byłbyś gotowy razy wejść do klatki w tym roku?
No chciałbym zawalczyć 3 razy, nie? 3 razy to...
Jeszcze 3.
Nie, ogólnie 3 walki zrobić, że po prostu jedną tam na przykład i z Yakimenko, albo z Yakimenko i z kimś innym, nie? No tak bym chciał zawalczyć, żeby nie stracić tego roku, tak jak sam, wiesz, straciłem pod względem startów, ale pod względem rozwoju było dobrze, więc teraz fajnie było pod względem rozwoju i pod względem startu, żeby wszystko było na miejscu, nie?
Myślałem, że powiesz odwrotnie, że teraz, żeby dobrze było pod względem startu, a gorzej pod względem rozwoju.
Nie, nie, rozwój tak samo musi być, rozwój zawsze musi być, nie?
Takie długofalowe plany, jakie masz? No jakie masz ambicje sportowe? Czy to jest gdzieś, no jak większość jednak UFC, czy no tutaj troszeczkę sytuacja w Polsce jest skomplikowana, no ale też widziałem, że wspominałeś kiedyś gdzieś o oktagonie czeskim.
Tak, tak samo właśnie mówiłem o tej organizacji, no tam by było też fajnie się pokazać, no jak widzisz, naprawdę robią bardzo mocne gale. Zawsze jest pełna hala, a ogólnie fajnie się walczy przy pełnych trybunach, to napędza zawodników. No wiadomo, każdy chce być w UFC, wiadomo, nie? Każdy chce tam dojść. Ja po prostu konsekwentnie robię swoje, jeżeli się kiedyś uda, to będzie fajnie, a jeżeli się nie uda, no to nie będzie fajnie, nie?
To albo tak, albo tak, nie?
<laughs> Musi coś być po prostu. Na razie skupiam się po prostu na kontrakcie w Fenie i na tym, co będzie dalej tutaj. Fajnie, wiadomo, jak wygram ten pas, to też będzie dobrze, bo to będzie można już negocjować lepsze warunki w innych organizacjach, nie?
Dokładnie. Słuchaj, Janek, mam jeszcze 3 pytania na sam koniec od naszego wspierającego. Miłek Zgniłek. Chciałbym cię zapytać, czy w Łodzi na ogół ludzie wiedzą, że nie mają rzeki? <laughs>
<laughs> <laughs> Szczerze to nie wiem, co mam na to pytanie odpowiedzieć. Pomidor. <laughs>
Ty, ale wiesz co, tak dzisiaj rozkminiałem, że ta Łódź to rzeczywiście no, w środku Polski leży, żadnej wody większej praktycznie obok, jest nie wiem skąd ta nazwa się wzięła. Czy ty możesz nam powiedzieć?
Kurczę, tam kiedyś jakaś chyba historia z tą łodzią było, że jak byłem mały, to pamiętam w szkole coś tam, że zbudowali jak na jakiejś małej rzeczce łódkę po prostu i płynęli nią i tak po prostu wyszło, że jest Łódź. Tak nam nauczyciele mówili, a ile w tym prawdy, to nie wiem, nie chcę też skłamać. <laughs> Tylko gdzie ta rzeczka, nie?
No właśnie, bo ja patrzyłem dzisiaj na mapsach na Google, gdzie to macie najbliższą rzeczkę i tak powiem ci, kurczę, nie bardzo, nie?
<laughs> No, nie, no naprawdę, nie? Nie.
Kolejne pytanie od Miłka Zgniłka. Czy kariera w FC Pato zmieniła się na sporty walki w jakimś momencie? Klubowe zdjęcie może trochę dać do myślenia. Czy ty wiesz, o co chodzi, czy nie?
Kurczę, FC Pato to była jakaś taka drużyna, co się grało w Play Arenie, chyba o to chodzi. Kiedyś tam parę meczy zagrałem, bo ogólnie grałem kiedyś w piłkę, więc jak każdy dzieciak zaczynałem od piłki w sumie. Czy to mi coś zmieniło w moim życiu? No to, że mam po prostu fajnych kolegów i tyle, nie? W porządku ziomków.
Na jakiej pozycji grałeś w tą piłkę?
<laughs> A grałem na środku pomocy, a to na lewej obronie, różnie. I to z przodu, wszędzie w sumie biegałem, wiesz. Nie było tak, że jestem jakoś tam na jednej pozycji tylko, nie?
Wolałbyś zostać zawodnikiem MMA czy piłkarzem z perspektywy czasu? No wiesz, zarobki nieporównywalne jednak w Polsce.
Nie, cieszę się, że to robię to, co robię i naprawdę to, że jestem zawodnikiem MMA, to jest sport indywidualny i wszystko w sumie zależy ode mnie. Wiadomo, są trenerzy, koledzy, którzy cię ten, ale do klatki wchodzisz sam i jesteś sam zdany na siebie.
I ostatnie pytanie od Miłka Zgniłka, już takie fajne, bardziej, znaczy w sensie, tamte też były spoko, ale to już takie poważne. Zawsze mnie ciekawiło, czy rekord jest cały czas w głowie, że myśli się o tym i czy zawodnik bez przegranej, wiedząc jak wierni kibice trzymają kciuki na tego drugiego, to przychodzi myśl, że lepiej przejebać w dobrej walce i mieć święty spokój. Jak to jest z tym nieskazitelnym rekordem? Czy to jest presja?
No powiem ci tak, każdy chce ci zabrać to zero, wiadomo, nie? Nie, fajnie jest mieć to zero, nie ukrywam, bo cały czas to napędza jakoś i daje kopa, ale wiadomo, to jest MMA, to się może zdarzyć wszystko, możesz przegrać, ale nie zamierzam przegrywać jak coś i chcę jak najdłużej trzymać to zero i cel jest jeden, jak to zawsze powtarzam.
No także widzicie, szanowni państwo, nastawienie jest jak najbardziej prawidłowe. No co Janek, dziękuję ci za poświęcenie tego czasu na ten wywiad i mam nadzieję, że jak tylko coś się wykluje, a wykluje się, mam nadzieję, niebawem, to uda nam się porozmawiać o tym ponownie.
Tak jest, dzięki wielkie za rozmowę i co, pozdrawiam wszystkich widzów, do zobaczyska.
Na razie, hej.
Mano.